Znajdujemy się w gospodarstwie pana Sebastiana Hermana w miejscowości Rubcowo w województwie podlaskim. Prezentowany za nami ciągnik Kubota seria M sześć sto dwadzieścia dwa z ładowaczem czołowym L K dwa tysiące sto M.
Prowadzę gospodarstwo rodzinne w miejscowości Rubcowo. Gospodarstwo jest ukierunkowane na chów bydła mlecznego. Gospodaruję na powierzchni sześćdziesięciu hektarów. Część zajmują użytki, trwałe użytki zielone, kukurydza na paszę dla krów i zboża jare i ozime. Szukałem odpowiedniego ciągnika do mojego gospodarstwa. Po zapoznaniu się z wieloma ofertami decyzja padła na Kubotę M sześć. Ciągnikiem przepracowałem już pięćset godzin. Na razie jestem bardzo zadowolony. Jego wielkim atutem jest zwrotność, ekonomia użytkowania, komfortowa kabina. Obecna sytuacja na rynku zmusza rolnika do minimalizowania kosztów. W tym celu planuję zmodernizować ciągnik pod kątem precyzyjnego rolnictwa, czyli wysiewu nawozów, nawigacja, monitor i tego typu rzeczy.
Z panem Sebastianem współpracujemy około dwóch lat. Rok temu nawiązaliśmy już taką pełną współpracę odnośnie zakupu ciągnika, jak i potrzebnego sprzętu do gospodarstwa. Oprócz ciągnika Kuboty z serii M sześć dostarczyliśmy do gospodarza również ładowarkę Weidemanna model dwanaście osiemdziesiąt wraz ze sprzętem.
Współpraca z firmą ALDO układa mi się bardzo dobrze. Dostawa maszyn była na czas, ceny były zagwarantowane tak jak przy podpisywaniu umowy i obsługa serwisowa też na wysokim poziomie.